Elo, elo, z tej strony Krzysiek, dzisiaj ponownie zagramy w Five Nights at Freddy's 2, szósta noc. No ale nie będziemy przedłużać, tylko będę po prostu przechodził. I to jest noc, w której nie powinniśmy pracować już.
Hello, hello. What on earth are you doing there? Didn't you get the memo? The place is closed down, at least for a while. Someone used one of the suits. We had a spare in the back, a yellow one. Someone used it. Now none of them are acting right. Listen, just finish your shift. It's safer than trying to leave in the middle of the night. We have one more event scheduled for tomorrow, a birthday. You'll be on day shift. Wear your uniform. Stay close to the animatronics. Make sure they don't hurt anyone, okay? For now, just make it through the night. When the place eventually opens again, I'll probably take the night shift myself. Okay, good night and good luck.
Dobra, jak powiedział telefon, to nie powinniśmy tutaj być. Aczkolwiek jesteśmy i już pracujemy. Chyba. Nie wiem, czy za to... Czy... O kurwa. Jak on się tu pojawił? Nie mam bladego pojęcia. Dobra, Chica. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Ja po prostu może ładujmy. Dobra, chyba Mangle jest w wentach. Nie. Chica jest w wentach.
Ej, no co, ja świeciłem na niego! No dobra, może nie do końca na niego świeciłem. Może nie do końca, faktycznie. Ale często. A po drugie, no, ten, ciągle ktoś tam łaził i nie mogłem świecić. Więc to trochę takie oszukane. Bon Bon idzie w wentach. Po wentach. Jest security. Co ciekawe, nie ma. No, wykrakałem. Chciałem kamerę nałożyć przez chwilę. Ale nie wiem, czy w ogóle można tak to zrobić. W sumie nie ma blokady takiej. Blablabla. No co, ja świeciłem przecież ciągle na ciebie.
W sumie nie wiem. Wy oglądacie ten film, więc może sprawdzicie. Nie wiem, czy uda nam się w tym odcinku przejść to. Być może i tak. Być może i nie. Aha, nagle ten. Bo oni się przeteleportował do wentów. A Bonbon zaraz będzie nas atakował. No, nakładaj. No, świeczko, świeczko. Szybko ładuj to, ładuj to. Ładuj, ładuj, ładuj. Nie to. Ładuj, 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 ładuj. No spadaj! No nie wierzę, no ten dzieciak jest upośledzony, no! Ej, widzieliście to sami, on ciągle był tam. Ej, oszukana ta gra jest. Ja nie wiem.
Prawie zapomniałem o Foxu. Okej, Chikorita do nas idzie. No co jest? Za co? <clears throat> Albo lepsze pytanie mam. Jak Freddy do mnie się dostał? Co? To jest dobre pytanie. Jak? O, Papa Freddy idzie. Teraz można zauważyć to.
Teraz mamy problem z Music Boxem przez tego Balloon Boya. Oj. Oj, mamy problem. Ładuj to, ładuj to, ładuj to. Uff. Przecież dopiero co byłeś tu, Balloon Boy. No co? Co jest? Przez Foxy'ego nie było. Foxy'ego nigdzie nie było. Co za chamstwo. Ej, cheaterzy, cheaterzy. No normalnie cheaterzy. Foxy ma haki. Dobra, jestem. Idzie mi bardzo dobrze.
Jeżeli o to chodzi. Już mamy trzecią AM. Więc jest niesamowicie dobrze. I żeby tak trzymać dalej. 5, 4, 3, 2, 1. Kurde, no nie! No nie! Ale ten dzieciak jest obsrańcem. Siedziałem przy tym 10 minut i była trzecia AM dopiero. Widzowie, idzie mi dobrze. Może to jest ta gra. Ta gra, w której wygram. No, Chica tutaj jest. No. Wiem, że teraz Chica jest w korytarzu, a nie Foxy. Ale jak nawet była to i Chica lub kto inny w korytarzu, to i tak Foxy mi wyskakiwał, więc wolę świecić i wyjść na idiotę, ale być upewniony, że Foxy mi nie wyskoczy. Bo przecież świeciłem w korytarz, nie? Więc no. Dobra, tu. Za chwilę! 4, 3, 2, 1. Dobra, wyszła. Musimy podładować. No nie zdążyliśmy do końca, ale dobra. Please. Dobra, szybko, tutaj kamerki. Ładuj, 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 ładuj. 4, 3, 2, 1. Kurde, no nie! No nie! No nie! Okej. Take cake. Dobra.
No szybciej, biegnij! Ej, Freddy mój nie rusza się. Aha, to bardzo fajnie. Ech. Dobra, jestem ponownie. Nie wiem, jak długo się tu utrzymam, ale idzie mi dobrze. Czwarta AM widziałem kątem oka. Trzeba ładować i ładować ten Music Box. Bonnie, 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 Bonnie. Dobra, Foxy'ego trzeba ciągle pilnować. Bo inaczej to nie chuja. Teraz świeci. Ładuj, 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 ładuj. Dobra. No kur... Nie wierzę, no nie wierzę, ja świeciłem ciągle i niemu w ryj. Uda się nam! No, Bonnie. Dobra. Dobra. Szósta!
Jest! Jest! O! O! Ja pier... Koniec. Jeremy. Tylko dwie dyski. Ja pier... Robot. Robot. Skrobot. <laughs> Nie! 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 Ja pier... 20 na 20 na 20 na 20. Left and Double Troop. Night of Misfits. Foxy Foxy. Ladies Night. Freddy Circus. Aha. Cupcake Challenger. Fazbear Forever. Golden Freddy. O ja pier... Dobra. Ja będę się żegnał w końcu. Tak naprawdę to ten film, znaczy ja chyba z 3 lub 4 godziny przechodziłem to. Dobra, będę się żegnał z wami, więc do zobaczenia do kolejnego odcinka. Cześć!